W moim życiu przeczytałem dwie książki.
Doprawdy? Co to było?
Nadzieja. Naczelne złudzenie ludzkości, źródło największej siły i słabości.
Kto nie wierzy, jego rzecz.
Tak się skończyła moja przygoda z literaturą.
Myślę, że to pana zainteresuje, szefie.
Krawaty na szyję, panowie urzędnicy, łopaty do rąk. Panowie robotnicy, po pracy do domu. Jest czas na rozmnażanie, dla słabych i zmęczonych mamy sztuczne oddychanie. Krawaty na szyję, panowie urzędnicy, łopaty do rąk. Panowie robotnicy, po pracy do domu. Jest czas na rozmnażanie, dla słabych i zmęczonych mamy sztuczne oddychanie.